Muszę popatrzeć na to, wiesz, wiecie?
No ja też jeszcze chcę właśnie sobie tutaj.
Tak, taki mam niedosyt.
Zrobiliśmy drobne zakupy, pamiątki, upominki, kupiliśmy pamiątki.
A za ile to mieszkania?
Kupiliśmy pamiątki.
Wow. Jo. O, tutaj jest. To jakiś robak już.
No wrzuć tego robaka, powiedz mamie, żeby go...
Nie, ja się brzydzę.
Jakaś ważka.
Mama.
Wiktor, jakaś ważka.
Zdepczę go. Zdepcz. Wiktor, zdepcz.
Przestaniecie? Przestaniecie?
A.
No to co, idziemy chyba, co? No bo tu jest tak spektakularnie.
Pełna podziwu w ogóle. Dla możliwości. Tutaj musiała być góra i po prostu oni tak musieli tą skałę, po prostu musieli zrobić.
Tak, oni wykuli to w skale. Oni to wykuli po prostu w skale.
Zauważcie te schody, jak są ze skały.
Oni to wykuli, patrz, tu jest jeszcze taka mapa, nie? Tam jest jakieś domy są. A, to jest ta, ta droga krzyżowa, to jest tutaj.
Droga krzyżowa jest pokazana, jak te stacje, skąd się zaczynają właśnie.
Tak.
I czekaj, ten krzyż osiemnastometrowy, gdzie o tym czytałam właśnie, on jest tutaj gdzieś.
A tutaj patrz, jest pokazane, jak to w ogóle też wygląda. Tu jest, tu, tutaj zobacz, tu jest zakrystia i chyba jest... Nie, to to jest tylko... To są tylko takie jeszcze pomieszczenia podziemne, tak?
Trzymaj to, Julia.
Nie, to wszystko w górę idzie, proszę pana.
A, to w górę idzie.
Tutaj jest kaplica.
Aha.
E, tu z prawej strony można iść, co będzie też jest, e, są same konfesjonały, potem są święte schody i u góry jest kaplica adoracji jeszcze, z wystawionym Najświętszym Sakramentem.
Ale gdzie tu u góry jeszcze można wejść tam?
A tutaj, tu można i teraz tymi tutaj w prawo i się idzie. E, czyli o, to jest w tym miejscu.
A, okej.
Do kościoła idzie się tu do góry, a tutaj tu bokiem się wchodzi, zaś to jest w tej części.
No tak, to tam byliśmy.
I są święte schody takie szerokie, co po kolanach się wchodzi, a z boku są, co można na nogach.
A, okej. Aha.
A, albo po kolanach, albo na boso można, jak ktoś nie może po kolanach iść.
No rzeczywiście jest tu nawet pokazane, że
Na tych, na tych schodach, nie?
Tak, tak, tak,
No tak.
No.
dokładnie. I tam jest Najświętszy Sakrament teraz właśnie.
się...
I potem jak się wejdzie u góry, w prawo korytarzykiem i na końcu jest kaplica z wystawionym Najświętszym Sakramentem.
Idziemy tam?
Chwila skupienia, można tam być, jak ktoś tak potrzebuje i
No idziemy.
A według też informacji czy legendy bardziej, że
chce.
Dobra, i myślałem, że tu się modli.
na drugim, chyba jedenastym i dwudziestym którymś spadło kilka kropel krwi Jezusa i one są oznaczone
I, i są oznaczone są.
Aha.
właśnie, nie? A jeżeli ktoś nie może, to z boku można normalnie sobie wejść, nie?
Wiktor, gdzieś ten
Ale tu można na boso.
No to chodźcie tam pójdziemy.
Tam są też obrazki po polsku, ale ten główny opis jest po niemiecku.
A, czyli Aha.
A obrazki z modlitwą, z czymś to są po polsku.
A tutaj też widzieliśmy z tego sanktuarium po polsku też były obrazki, tak.
Mhm, mhm, tak, tak.
No dobra, to idziemy, bo tam jeszcze nie byliśmy.
Dobra, to idziemy. Dziękujemy.
Proszę w górę.
Dzięki.
Dziękujemy.
Chciał mam tatę,
Idziemy. Tu są te święte schody.
Więcej się naprawdę. Gdzie tu się idzie?
Tutaj na prawo.
Dobra, nie interesuje mnie. Cicho.
Istanti.
Tego tu. Myśmy nie zwracaliśmy uwagi na te znaki, a tu na znakach jest też to napisane. A my nie zwracaliśmy uwagi, to trzeba patrzeć też na znaki.
Ale tam coś jest. Wow.
Com'è possibile?
Nie, jak weźmie teraz cicho, bo chcę coś teraz nagrać. Ja nie chcę, żebyście nic stracili.
A tu są konfesjonały. Tu są konfesjonały. A zobacz, obok siebie zobacz, nie? Że masz ileś konfesjonałów jeden przy drugim. No ja wiem, ale to też tutaj, bo to jest w ogóle taki inny styl niż u nas. Tam to tam to nie wolno wchodzić. Tam tylko na koronę się wchodzi. Tutaj można wejść. Weźmiesz mi? Wyciszcie się. Uspokójcie się.
Ała, moje nogi.
Mhm. Tu się było.
A mogę tam, mogę tam wejść?
Przestaniesz. Weź sobie Michał też obrazek. Włóż do niego. Do Michasia włóż. Wystarczy już, syna, już wystarczy. Zostawcie te obrazki. Jakąś intencję tu mi się wpisuję. Zostawcie te obrazki już, proszę was. Tu zobacz, rączkę tutaj. Niemiecko po polsku jest, to jest, jest też polskie. Mam serce tutaj. Michał, nie tak, nie tak. Schodzisz bokiem tutaj na, na nogach normalnie. Tam się schodzi tutaj bokiem. Spójrz, gdzie te schody.
Schodzi się na kolana.
Nie, schodzi się normalnie na nogach, tam gdzie ty idziesz.
To bardzo blisko.
Ciszej chodź.